Jeżeli trafiłeś na ten film, to oznacza to, że prawdopodobnie chcesz wejść e, w przestrzeń internetową, chcesz wejść na TikToka, chcesz wprowadzić swoją e, firmę e, do internetu na TikToka e, lub po prostu chcesz zbudować swoją markę osobistą e, na TikToku, co jest w dzisiejszych czasach zdecydowanie bardzo ważne. E, Natomiast prawdopodobnie nie wiesz, jak to zrobić i dobrze trafiłeś, ponieważ w tym filmie pokażę Ci e, pierwszy krok, najważniejszy, e, który prowadzi do zbudowania swojej marki e, w internecie, czyli założenie konta na TikToku. Pierwszy krok em, z nowej serii, która będzie się pojawiać na tym kanale, czyli krok po kroku pokazanie podstaw, co należy zrobić, aby, mm, aby na TikToku czy gdzieś w przestrzeni internetowej zaistnieć i aby zbudować oglądalność, zbudować swoją społeczność osób, które będą Was oglądać, osób, które będą kupować Wasze produkty, które będą e, Was słuchać i e, które będą zachęcone być może przez Wasze filmy do korzystania z Waszych usług. W takim razie zapraszam e, do poradnika. A więc założyć konto na TikToku możemy na dwa sposoby. Możemy zrobić to albo za pomocą telefonu, albo za pomocą komputera. Dla mnie dużo wygodniejszym sposobem jest korzystanie z komputera. Mam większy ekran, em, jest to dla mnie dużo wygodniejsze, więc pokażę też to właśnie na, na przykładzie komputera. E, No więc oczywiście pierwsze, co robimy, no to wchodzimy sobie w przeglądarkę. E, Na pasku wyszukiwań wpisujemy oczywiście TikTok E, i wchodzimy w pierwszy link, em, który nas oczywiście prowadzi do TikToka. Tutaj otwiera nam się zakładka Zaloguj się do TikTok. E, Ja sobie ją na chwilę zamknę, aby sobie zastopować jakiś filmik, który e, z tyłu mi się pojawił. E, Ale żeby powrócić do tamtego okienka, klikam sobie przycisk Zaloguj się, który mam tutaj po lewej stronie. No i powracam do e, okienka, które e, tutaj pozwala mi się zalogować. E, No, my się nie zalogujemy, ponieważ nie mamy jeszcze konta e, stworzonego. Aby rozwiązać ten problem i założyć konto, klikamy na dole e, ten czerwony przycisk Zarejestruj się. E, I teraz mamy trzy opcje założenia konta. Możemy to zrobić albo za pomocą numeru telefonu lub adresu e-mail, em, albo za pomocą Facebooka, albo za pomocą e, Google. Dla mnie, myślę, że też dla większości osób ta pierwsza opcja będzie najlepsza, e, bo mogę sobie tam skorzystać z dowolnego adresu e-mail, jaki posiadam. E, W tej trzeciej opcji musi to być adres e-mail, który tutaj e, mam zapisany w swojej przeglądarce.
E, wolę sobie skorzystać z dowolnego adresu e-mail. E, każdy e-mail mogę sobie tam wpisać lub numer telefonu, jeżeli jest to dla kogoś wygodne, dlatego wejdę sobie e, w tą pierwszą opcję. No i tutaj wypełniamy swoje jakieś mm, podstawowe dane, yy, urodziny, numer telefonu bądź adres e-mail. To jest ta e, opcja, będziemy sobie tutaj wybierać, e, co nam bardziej pasuje, e, ale wypełnimy sobie tutaj e, oczywiście urodziny. E, dobrze, no i tak, numer telefonu. Mi osobiście ta e, opcja średnio pasuje. Ja może niekoniecznie chcę tutaj podawać swój numer telefonu, e, dlatego ja kliknę sobie, e, aby założyć konto za pomocą adresu e-mail. To jest w zasadzie dokładnie to samo, e, z tym, że tutaj potwierdzenie w numerze telefonu przyjdzie Wam jako S M S, a jeżeli wybierzecie za pomocą adresu e-mail, przyjdzie Wam po prostu na maila. Dlatego ja sobie kliknę, aby założyć konto za pomocą adresu e-mail i tutaj wpisujemy e, swój adres e-mail, na który chcemy, aby, e, aby nasze konto zostało założone i aby przyszedł na nie, przyszło na nie nasze potwierdzenie założenia konta. Dlatego wpisuję sobie tutaj swój adres e-mail. E, i ustalamy hasło. Ważne jest, aby tutaj zastosować się do wytycznych, które TikTok nam podaje. Musi to hasło zawierać od ośmiu do dwudziestu znaków i mogą to być litery, cyfry i znaki specjalne. Dlatego wybieramy sobie hasło spełniające te wymagania, wpisujemy sobie je. Moje hasło spełnia te wymagania, jest zaakceptowane. E, dlatego e, możemy przystąpić do e, następnego kroku, jakim będzie wysłanie kodu e, na naszego maila przez TikToka. Możemy tutaj sobie jeszcze zaznaczyć oczywiście opcję, że chcemy otrzymywać powiadomienia od TikToka. Ja nie będę tego zaznaczał, ponieważ niekoniecznie chcę otrzymywać maile od TikToka. E, dlatego kliknę sobie po prostu wyślij kod. Tutaj mamy formę weryfikacji, którą musimy e, przejść. E, no oczywiście jest to bardzo proste, dopasowujemy tylko obrazek, żeby się zgadzał. Zostało zaakceptowane przez TikToka i teraz na naszego maila lub numer e, telefonu przychodzi S M S bądź e, mail e, i mamy tutaj sześćdziesiąt sekund na Na wpisanie tego sześciocyfrowego kodu, który przyjdzie, aby potwierdzić nasze założenie konta. Dlatego wchodzimy sobie teraz na maila, aby ten sześciocyfrowy kod tutaj wprowadzić. No i tak, wprowadziłem swój tutaj kod, wpisałem go w odpowiednim miejscu, tutaj w tej zakładce. Nie zaznaczam tego okienka, tak jak wspomniałem przed chwilą. Ja sobie ten kod wygenerowałem na nowo, aby zdążyć go wpisać. Jeżeli mamy wszystkie dane wpisane, klikamy sobie dalej. I teraz musimy sobie wybrać nazwę użytkownika. No, tutaj ja sobie wpiszę jakąś nazwę, aby nie była zajęta. Będzie to nazwa niekoniecznie taka, jaką sam bym użył. Będzie to jakieś konto testowe. Na przykład siedemdziesiąt sześć. Niech będzie siedemset sześćdziesiąt trzy. Mamy nazwę użytkownika, taka jaka nam pasuje. Jest zatwierdzona, że e, e, nie jest zajęta, jest wolna ta nazwa. E, no więc e, oczywiście tutaj TikTok informuje nas, że możemy ją później zmienić, także nie przejmujemy się tym. E, klikamy zarejestruj się, aby utworzyć nasze konto. I wyświetlił nam się komunikat na górze, że zalogowano. E, tutaj filmiki oczywiście się już wyświetlają. Mamy po lewej stronie nasz profil, jest już tutaj pokazane, że jesteśmy zalogowani, mamy nasze konto o nazwie oczywiście mojej, konto testowe siedemset sześćdziesiąt trzy, moja nazwa. Więc mamy to konto, jesteśmy zalogowani, jesteśmy zarejestrowani, mamy konto. Teraz, teraz możemy oczywiście przystąp-, przystępować do publikacji jakichś swoich pierwszych materiałów. Możemy już wrzucić jakiś swój film. Oczywiście możemy to konto uatrakcyjnić i o tym, jak uatrakcyjnić to konto, jak zmienić zdjęcie profilowe, jak dodać biografię i jak wrzucić swój pierwszy film, będzie w kolejnym materiale, w kolejnym poradniku z tej serii poradnikowej. Także dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia w następnym, w następnym poradniku.